Mówimy Woodstock bez barierek, ale <laughs> moi drodzy, jest tych barierek strasznie dużo. Zobaczcie tam za mną. To są barierki, które czekają na to, aby ogrodzić wszelkiego rodzaju linie opóźniające, urządzenia techniczne, które powodują, że robimy tak wielki koncert. Strefa dla Was, dla publiczności woodstockowej jest wolna, jest free. Poruszacie się tutaj naprawdę bez żadnego ograniczenia. Ale te płoty oddzielają zaplecze sceny, ogradzają toy camp, ogradzają także te miejsca, w którym pokojowy patrol ma swoje lokum. To jest ogromna logistyka. I wiecie, z czego się najbardziej cieszymy? Że pamiętam, że kiedy byłem w dziewięćdziesiątym czwartym roku w Stanach Zjednoczonych, oglądając festiwal amerykański, wydawało mi się, że jest to e, przedsięwzięcie kompletnie nieprzyswajalne w Polsce. A więc nie mamy tylu toalet, nie mamy bankomatów na miejscu, nie mamy takiej sceny, nie mamy e, urządzeń, które by mogły spowodować, że taki wielki festiwal można zorganizować. Teraz okazuje się, że można. O, spójrzcie, wjecha. <laughs> Bardzo ładnie zrobione. <laughs> Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. To nasi ludzie przybijają te deski, żeby była to jedyna jakby bariera między sceną a wami. Jak stoisz tutaj, to nie zobaczysz artysty. Musisz mocno pójść do przodu, bardzo mocno, żeby cokolwiek zobaczyć na tej scenie. I dzięki temu robisz naturalną barierę, gdzie jest luźno, gdzie każdy, kto jest zmęczony, może właśnie tutaj przyjść, usiąść na chwilę. Okazuje się, że kuriozalnie w tym wielkim tłumie najbardziej taka bezpieczna e, zona dla ludzi, którzy są po prostu zmęczeni, jest właśnie tuż pod sceną. Środka jeszcze nie zabudowaliśmy, ponieważ tu w środek wchodzi nagłośnienie. Najpierw e, jest flyowany, czyli wieszany sprzęt e, oświetleniowy, a teraz już wchodzą paczki, czyli wchodzi nagłośnienie. Ta wieża, którą tutaj widać, to jest wieża, która reguluje wszystkimi światłami i nagłośnieniem. To właśnie w tamtym miejscu siedzi parę bardzo najważniejszych osób, między innymi Iwan, między innymi ludzie Fotisa i oni z tamtego miejsca e, ustalają wszystko, co ma się dziać na tej scenie. Za mną takie dwie wielkie konstrukcje. Po raz pierwszy pojawią się na przystanku Woodstock. To są wieże, na których będą umocowane światła i nagłośnienie. A więc jeżeli nawet będziesz siedział bardzo daleko stąd, będziesz słyszał bardzo, bardzo mocno dźwięk z przystanku Woodstock, ale także będziesz wszystko mógł mm, obserwować jasno oświetlony. A my wszyscy będziemy w świetle, będziemy was widzieć. To jest także element bezpieczeństwa, ogromny element bezpieczeństwa. Tu jest namiot prasowy. Zawsze tu stoi namiot prasowy. Ale pierwszy raz przygotowano specjalnie to podwyższenie dla dziennikarzy. Na górze będą stały kamery T V N dwadzieścia cztery, T V P Polska. Może przyjedzie Polsat, to zapraszamy serdecznie, wszystkich zapraszamy. Będzie na przykład Reuters, który od lat się tutaj akredytuje.
A właśnie, Polsat się nie akredytuje. Ale zapraszamy bardzo gorąco. Za mną tam z tyłu strefa Carlsberga, czyli strefa wioski piwnej i za mną z tyłu już widzicie ogromną ilość toalet. Słuchajcie, to jest coś niebywałego. Zaczynaliśmy od czterystu toalet, a teraz grubo ponad tysiąc toalet. I to jest także odpowiedź dla ludzi, którzy mówią, dlaczego sponsorzy? Tak, kłaniam się im bardzo mocno, bo bez nich nie zrobimy tego festiwalu. Nie ma takiej szansy, nie ma takiej szansy. Nie istnieje możliwość, żebyśmy zrobili tak piękny, wielki festiwal. Ci sponsorzy są super, ponieważ respektują także nasze wszystkie projekty, jak o nich mówić. Spójrzcie tutaj. To jest wielki dekor sceny. To nie ma żadnego napisu sponsorskiego. Są dwa bardzo ważne napisy. Stop violence, stop drugs, stop przemocy, stop narkotykom.
Woodstock! Eee!